Cześć, jesteśmy ponownie już w Anglii i piękna pogoda, która nas tutaj przywitała, dwadzieścia osiem stopni i bardzo proszę, wylądowaliśmy w naszym ulubionym miejscu. Parking trzy funty, ale jak pójdziemy, kupimy sobie kawkę, wydamy pięć funtów, mamy za free. Gdzie jesteśmy? Zaraz zobaczycie, chociaż już po nazwie powinniście wiedzieć. Jest to jedno z naszych ulubionych i tajemniczych miejsc. Powiem Wam, że dzisiaj nawet pani w farm shopie nie wiedziała, że takie miejsce istnieje. Także jestem bardzo zadowolona, że udało nam się właśnie takie miejsce tutaj odkryć. Słuchajcie, kawka kupiona, polecam, naprawdę tutaj fajną, bardzo dobrą kawkę robią, a my już idziemy, my już idziemy w stronę auta i kawałeczek Wam zdradzę. Miejsce, w którym będziemy dzisiaj się rozkoszować. Co prawda jesteśmy dosyć późnym popołudniem po pracy, ale też mi na tym zależało, bo wiem, że wtedy jest mniej osób. Zobaczcie, jaki widoczek. Tada! No to działamy, słuchajcie, pierwszy raz w tym roku, ale jestem szczęśliwa, że nam się uda i będziemy pływać. Miejsce jest kapitalne. Oczywiście Wam je oznaczę, dam Wam namiary. E, to nie jest jakiś top secret, każdy może tu przyjechać i się cieszyć. Bardzo proszę. E, a naprawdę miejsce jest super. Nie wolno tylko tutaj pływać. To jest taki jeden minus, że nie wolno tutaj pływać, e, tak po prostu pływać. Można uprawiać sobie sporty wodne na padach, na łódkach i tak dalej, ale pływać oficjalnie nie wolno i krzyczą. No i co? Przyznajecie mi rację, że latem jest tutaj po prostu bosko. Zobaczcie, jak tu jest mało ludzi. To jest właśnie plus tego miejsca, że tu jest naprawdę mało ludzi. A miejsce jest naprawdę wyjątkowe. Tam możecie sobie wypożyczyć sprzęt, pójść tutaj na przystań. Jest również taki stateczek, który sobie tutaj pływa, ale nie wiem w jakich godzinach. Naprawdę miejscówka jest super. Tam można sobie kupić przepyszne lody, coś tam do jedzenia. No i oczywiście w hotelu w ogóle jest pyszne jedzenie, a my gdzieś idziemy tutaj się rozbić. No i rzucamy nasze pady na wodę. Może uda nam się dzisiaj popłynąć tam do przodu i pokażę Wam też, jak wygląda z tamtej strony jeziorko, bo tam są przepiękne takie domki. A chyba jedne z nich nawet można wynajmować na Airbnb, z tego co kiedyś udało mi się wyhaczyć. Słuchajcie, pędzę, lecę, bo słyszę pociąg. Tutaj pamiętajcie, pokazywałam Wam, że można sobie taką malutką przejażdżkę zrobić pociągiem. Ale to jest taka stacja po środku. Można zacząć troszeczkę w innym miejscu. Oj, proszę, jaki ładny pociąg. Naprawdę fajna atrakcja dla dzieciaków. Tak sobie fajnie jechaliśmy tak samo w Walii. No a tutaj za nieduże pieniądze możecie, możecie sobie pojeździć dzieciakami. Na pewno super atrakcja, gorąco, gorąco Wam polecamy. Tak, ja sobie jeszcze zanim mama wypije kawę, pokażę Wam tutaj to miejsce. To jest domek, który jest naprzeciwko. Akurat nie ma nikogo, więc super. Zobaczcie, naprawdę fantastycznie. To jest taka krótka historia tego miejsca.
Opowiedziana oczywiście tutaj historią osób, które tutaj pływały bądź uprawiały jakieś sporty. Także bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę można przyjść, no tu na pięćdziesięciolecie widzicie, e, można sobie przyjść i e, poczytać. Często jest zajęte. Powiem Wam, że często jest zajęte i rzeczywiście ktoś sobie tutaj siedzi, czyta książkę, a no bo jest tak bardzo kameralnie, fajnie. Zobaczcie, troszeczkę pomniejsze. No po prostu uroczo, uroczo. Kocham to miejsce, naprawdę. Byliśmy tutaj w grudniu, zresztą nagrywałam krótki filmik o tym miejscu i tak nie było okazji do tej pory przyjechać tutaj. A ja już widzę tam moich, chyba idą spadami i zaraz pewnie do nas dołączą. Także gorąco Wam polecam. Jak macie blisko kierunek Leek, to od nas też nie jest daleko. Mamy tam godzinkę z minutami i możemy się cieszyć takim pięknym miejscem. No i mamy miejscóweczkę, słuchajcie, przez to, że jest mniej wody, to mamy takie fajne, fajną, odkrytą plażę, ale niestety syf trochę zrobili tutaj ludzie, którzy byli przed nami i brudno zostawili grilla, ale za chwilę ruszamy na pady, tylko ktoś zapomniał o kamizelkach. I tak właśnie się czasami dzieje, jak nie przeglądnę wszystkiego. U Was też tak jest, że liczycie, że jest wszystko spakowane, a tu niestety klops. No dobra, transport przyjechał, ruszamy. Dużo osób pływa na padach. Powiem Wam, że dużo, bo to jest taka bardzo spokojna woda. No okej, ruszamy, ruszamy. No i proszę, moja tęczowa deska z Rodos. Nie, przepraszam, z Aten jest z nami. Przywiozłam ją w samolocie, słuchajcie, w bagażu podręcznym. Wcisnęłam. Powiedziałam, nie chodzi o trzy funt, trzy euro, które na nią wydałam, tylko po prostu o symbolikę. No i tak zaczynamy. Słuchajcie, tak fajnie sobie tutaj płynąć, jest taka cisza i spokój. No, powiedzmy. Ale tutaj widzicie, ludzie idą. To zawsze jest zasłonięte wodą. Naprawdę ten poziom wody jest tutaj dużo, dużo niższy. Widać. I tak się zastanawiamy z córką, kiedy ostatni raz płynęłyśmy na padach. Ale to musiało być w zeszłym roku chyba w Kumbrii. Naprawdę długo nie wyciągałyśmy padów, później nie było okazji. No, jakoś tak, byliśmy później na Santorini, zima, no i teraz wiosna Ateny i tak naprawdę nie było naprawdę okazji popływać na padach. A już zaraz dzieciaki zaczynają wakacje. Dajcie znać, jakie macie plany na wakacje. Może wybierzecie się w takie miejsca jak to, albo macie jakieś ciekawsze miejsca tutaj w U K, gdzie można sobie też popływać na padach. Oczywiście pomijam Kumbrię czy Walię jeziora, no bo to jest oczywiste, ale takie, wiecie, takie troszkę tajemnicze, troszkę takie ukryte, niedostępne dla wszystkich. Nawet Anglicy czasami nie wiedzą, że takie miejsca istnieją. Chłopaki nas wyprzedzili.
<laughs> Młody człowiek czeka, aż sam będzie mógł pływać, ale to tak bliżej brzegu. Ale zobaczcie, chciałam Wam tutaj pokazać, bo te wszystkie domki tutaj, poziom wody jest tak niski, że zobaczcie, jakie są odkryte te ich e, miejsca, w których oni cumują. Zresztą ten domek tutaj, no pociąg słyszę, że jedzie, tutaj jedzie pociąg, tak. A co, chciałaś pojechać pociągiem? Taka super atrakcja!
Nikt nie siedzi na tym telefonie.
Nie, siedzą ludzie, siedzą. Nie, w Walii był fajny pociąg, prawda? W Llanberis tam, jak byliśmy w, nad tym jeziorem na half term w zeszłym roku w lutym, to naprawdę super. W ogóle super jest to miejsce tamto, więc uwielbiamy. Ale tu zobaczcie też, jak jest ciekawie. Mówię, na pewno któryś z tych domków wyświetlają się z Airbnb, ale nie pamiętam teraz który. Także pewnie też można się zatrzymać, ale cena na pewno jest też wyjątkowo wysoka. No, ale tak jak widzicie, dzisiaj tutaj naprawdę jest cisza i spokój. Fakt jest to, że jesteśmy w sobotę. Ze względu na to, że w niedzielę ja chciałam też troszkę jeszcze popracować, a, a znowu temperatura jutro ma być troszkę niższa, aż o dwa stopnie, ale nasze maluchy wyruszają na wycieczki szkolne i też nie chcielibyśmy ich męczyć. Dzisiaj jest taki dzień relaksu, a jutro dzień pakowania na szkolne wycieczki. Dajcie znać, gdzie wasze dzieciaki w tym roku, jakie były propozycje szkół, gdzie wyjechały na właśnie szkolne wycieczki, bo słyszałam bardzo dużo opcji. Wznosi nas, wieje. Słuchajcie, musieliśmy zawrócić, bo pan tutaj z tej łódeczki z tyłu zwrócił uwagę mężowi, żeby zawracał, żeby dalej już nie wypływał. Nie wiem, nie słyszałam dokładnie, co powiedział, ale pokazał nam, że mamy zawracać. Więc okej, nie wiem, takie jest delikatne, delikatne fale. Ale to nie, nie wiem, czy to jest z tego powodu. No i wracając do tych wycieczek szkolnych, o które pytałam, bo tutaj pan nam przerwał, musiałyśmy zawrócić, to dzieciaki mają oczywiście w każdym roku jakąś inną wycieczkę i na przykład w naszych szkołach to zazwyczaj jest w primary school to jest Hathersage, Briar, no i chyba tylko to, tutaj czyli Peak District. No a już w secondary school to, to, to już było tak, że były wycieczki i do Paryża, i do Hiszpanii, i do Włoch, tak? I do Francji, gdzieś tam bliżej Lyon. Jest jakaś taka sportowa wycieczka. Gdzie jeszcze?
Dordogne.
Co to jest? To nie wiem, co to jest. A, we Francji. A, to gdzieś do Francji jeszcze córka mówi. No i była wycieczka, słuchajcie, do Polski. A to była, gdzie moja ta najstarsza córka była w Polsce, no to już było tam dobre sześć lat temu. I to była taka tematyczna oczywiście, jeśli chodzi o Holokaust, więc też była bardzo fajna w Krakowie i Oświęcim.
No i tak naprawdę nie wiem, gdzie jeszcze. Z naszych szkół tak nie wiem, gdzie jeszcze. Wiem od koleżanek, że są nawet wyjazdy do Ameryki. Takie wycieczki są ponad dwa tysiące funtów. E, także to też jest wow. E, no i nie wiem, dajcie znać, gdzie, gdzie, gdzie wasze szkoły organizują wycieczki, jakie fajne miejsca. Oczywiście nie mam na to wpływu, żeby decydować, ale na pewno jest, jest to ciekawa opcja, e, jeśli chodzi o taki czas dla dzieci i po tym szaleństwie covidowym, e, no fajnie, że te dzieci w końcu jadą i mogą, e, mogą od zeszłego roku tak naprawdę być z rówieśnikami i spędzać czas. Nie wiem, co o tym myślicie, co uważacie, więc dajcie, dajcie info w komentarzu. Sama jestem po prostu ciekawa, jak wyglądają szkoły w Anglii i gdzie rzeczywiście te wycieczki się odbywają. No, a my taki mamy przedwakacyjny teraz trip. Ale tu jest ładnie, słuchajcie, tutaj nawet przyjechać i tak tylko sobie popatrzeć na te łódeczki stojące. Jest naprawdę taka cisza i tylko my. Nie no, żartuję, nie tylko my, ale, ale lubię takie klimaty bardzo.
O Boże. O, cała deska mi poszła, no.
Wszyscy wpadli? <laughs> A my gdzieś tu jesteśmy rozbici.
Deska mi poszła do góry nogami.
Tam chyba nowi ludzie przyszli, bo my tak w cieniu sobie zostawiliśmy babcię na leżaczku, żeby nie siedziała biedna na słońcu. Tak, tak, to koło nas się, koło nas się rozbili, widzisz?
A, czy słychać, jak ktoś pierdzi?
Tam jest fajny jeszcze pomost. Tam pies ostatnio skakał sobie z tego pomostu. Teraz nie ma z nami psa. Dzisiaj była rano na spacerze, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy jej męczyć. Poza tym ona by tylko chciała być w wodzie i dla nas to też jest po prostu strasznie uciążliwe pilnować ją. A na padzie siedzi, ale woli jednak w wodzie. Tak, gotowa! To jest właśnie ta odwaga z młodszą córką. <laughs> Zawsze szaleństwo. Gotowa, gotowa, dawaj! Możesz skakać. trzy, dwa, jeden, zero, start! osiemnasta dwanaście, słuchajcie, jest tak cudnie. Świeci słońce. osiemnasta, tak, szósta, szósta dwanaście. Tak pięknie oni sobie chillautują się na padach. Bardzo fajnie. Wymyślili sobie opalanie <laughs> w ten sposób. Fajnie, powiem wam, bardzo, bardzo fajnie, chociaż ta woda wydaje mi się dzisiaj taka trochę mdła, taka. Jak byliśmy kiedyś, to była taka czyściutka, nie wiem, czy zamulona jest przez ilość osób, które tutaj pływały. W każdym razie teraz już wszyscy się, słuchajcie, zawinęli. Tam jest wesele. Jak przyjechaliśmy do, <clears throat> na parking, to widzieliśmy właśnie, widzieliśmy młodych. Teraz też tutaj idą pewnie na jakąś sesję zdjęciową. Fajnie w tym hoteliku wziąć sobie ślub. W ogóle jest bardzo tutaj kameralnie i cicho, tak jak widzicie.
Także idealny wypad na wakacje, idealna miejscówka na wakacje, tak, taki wypad jednodniowy oczywiście. Można i dłużej, no ale jak ktoś ma blisko na jeden dzień, to super. A gdyby, gdybyście planowali wyjazd na przykład na troszeczkę <clears throat> taki dłuższy, dłuższy czas, no to to już macie niedaleko, można się wybrać i zacząć eksplorować Peak District. Gorąco Wam polecam nasze filmiki z Peak District. W kilku miejscach już byliśmy, takich wydaje mi się topowych, w które warto, warto zwiedzić i można wejść na Kinder Scout. Gorąco Wam polecamy. Ja uważam, że to jest super przygoda, nawet dla maluchów i fajna górka do zdobycia. No i oczywiście wszystkie inne górki tutaj dookoła, bądź jaskinie, czy jakieś takie miejsca, w których możecie, możecie sobie po prostu spędzić fajnie rodzinnie czas. Także my tutaj pomału będziemy zakończać nasz piękny, uroczy sobotni dzionek, sobotnie popołudnie w sumie. A dzieciaki jeszcze, jeszcze poszaleją chwilkę i będziemy musieli się zmywać już do domu. Chociaż nie chce się, powiem Wam, że <clears throat> te wakacje się zaczęły, ale my też zaczęliśmy pracę i powiem Wam szczerze, że trochę takiej energii załapaliśmy po Atenach i taki żag, wiatr w żagle, jak to się mówi. Patrzcie, co jeszcze Wam pokazuję pan, młodą parę. I mam nadzieję, że właśnie i taka pogoda, i ten wiatr w żagle będzie nam sprzyjał i będę mogła Wam również pokazywać fajne miejsca teraz jeszcze na wakacje, szybko dawać filmiki, tak żebyście mieli jakąś fajną inspirację. Dajcie znać, czy e, chociaż jeden filmik Wam się podobał i odwiedziliście to miejsce, które Wam e, pokazałam. I bardzo mnie to interesuje, tak po prostu z czystej ciekawości. Czy byliście, czy widzieliście, czy jest fajnie, czy jednak totalna klapa. Więc kiedy?
A z tej strony zatykam za mnie, tak?
Te?
Żeby musiałem skoczyć. Do czego by musiałem skoczyć, patrz. To tak. Do czego by musiałem skoczyć, to tak.
No to jak się boicie, to nie skaczcie, przecież nikt was nie zmusza. A, bez taty.
Hmm.
Katastrofa, zepsuł mi deskę. Pokaż. O, moja deska z Grecji. O nie. O, trudno. To skacz. Domek zamknięty, a chciałyśmy jeszcze nagrać, jak płyną na padach, ale fajnie słońce tutaj świeci. Jeszcze może gdzieś ich tutaj złapiemy. Zabrali wszystkie bagaże i popłynęli. Także wracamy z naszego miejsca. Ale zobaczcie, jak to jest cudnie. O, płyną.
Jeszcze na koniec Wam pokażę tutaj, bo już nie ma kolejki, nie ma ludzi, więc tutaj można sobie śmiało, ale syf zostawili. Wow. No, więc wracając tutaj do tematu kolejki, zobaczcie, jest teraz pusto. Można się tutaj, a pomalowane, można się tutaj zatrzymać. O, zobaczcie, pięć kilometrów cztery, fajnie, też można wziąć. Nie wiem, co to znaczy. A, serio? E, jak wiecie, to dajcie znać. A, aż nie jestem taka dobra we wszystkich skrótach, e, jeśli chodzi o, o, po angielsku. Ale myślałam, że będzie rozkład. Chciałam Wam pokazać rozkład, co ile kursują te pociągi. Ale... Bo on tak dosyć długo jechał, jeszcze ten pociąg gwizdał. Ale nie, wiecie co, nie widzę. No nic, ja myślę, że spokojnie jak sobie tutaj przyjedziecie. Tylko pierwsza stacja jest tam, jak ci Państwo idą, czyli przed wjazdem w ogóle tutaj na teren jeziora. I spokojnie tym pociągiem sobie z tamtej stacji jedziecie tutaj i do samego końca, tak jak my szliśmy sobie zimą. Także myślę, że też fajna atrakcja. A ja tutaj jeszcze Wam pokażę, jak pięknie wygląda to jeziorko o zachodzie słońca. Mówię, ja bym została dłużej, ale serio. Musimy te pady jeszcze wypuścić powietrze, przebrać się, to zawsze jest chwila czasu. Tutaj już widzę, coraz więcej osób przyjeżdża i sobie imprezuje. Tu jest jeszcze taki myk, słuchajcie. Ja Wam mówiłam, że nie wolno się kąpać i rzeczywiście oni zwracają na to uwagę. No ale tak jak już jest zamknięty ten tutaj, nie wiem, ośrodek, no to już nikt nie patrzy. Nikt nie patrzy i myślę, że spokojnie wtedy można po siedemnastej czy po osiemnastej sobie kąpieli wodnych, tak jak ten pan tam przy wodzie, korzystać i używać. Jeszcze Wam tam podejdę, pokażę, jakie są, um, czy się coś zmieniło, jeśli chodzi o parking, e, czy są jakieś inne jeszcze wytyczne, tak żebyście też wiedzieli. Mówię, my rekomendujemy parking przy, przy jeziorze, przy tym hotelu. E, no po prostu jest tam zawsze dużo miejsca, fajnie tam można rozłożyć pady i sobie je na, spokojnie napompować i tylko znieść do wody. A e, później moi wrzucają te pady tutaj koło tego domku i przepływają w to miejsce, w którym się zatrzymujemy. A już widzę, że przybili do brzegu. Toalety, ale toalety zamknięte, niestety. To właśnie tutaj przypływamy, tylko wiecie co, ostatnio to dotąd była woda, więc też było troszkę inaczej. Cały ten domek był pod, tutaj można powiedzieć pod wodą. To jest, słuchajcie, bardzo ciekawe ten, ta rzeźba, to jest z drewna oczywiście. Bardzo fajnie na tym drzewie zrobiona. Bardzo interesujące. I tutaj są toalety, ale są zamknięte. Więc e, tylko w godzinach, kiedy to miejsce jest czynne, możecie sobie e, korzystać. E, tutaj w tym domku jest, są lody, są jakieś tam inne e, przekąski, które można sobie kupić. Lody są bardzo dobre, e, przynajmniej były w zeszłym roku. E, w tym roku jeszcze nie mieliśmy szansy spróbować, ale pewnie nieraz tutaj wrócimy. No i tutaj mamy parkomat.
I co? I nie działa. No, nie działa, czekajcie, słuchajcie. Działa, widzicie, dwunastego lipca. Potwierdzam datę, kiedy tu jesteśmy, w pół do ósmej. No i on tutaj szczytuje. Please wait. A, jest zamknięty, ale gdzieś powinny być informacje, w jakich godzinach on przyjmuje, jaką kasę się płaci. Ale powiem Wam szczerze, nie widzę. Ale płacicie tylko i wyłącznie tutaj, na terenie tego tutaj, tutaj miejsca, a tam, gdzie jest hotel, no to płacicie osobno w hotelu. Tam kosztuje parking trzy funty, a tak jak mówiłam, jak pójdziecie sobie kupicie coś powyżej pięciu funtów, to macie gratis. Tak naprawdę pani nawet dzisiaj nam nie dała żadnego tiketu, który można było włożyć za szybę. Czasami się tak dzieje. No i oczywiście jak nie dają, no to można pomyśleć, no to po co było iść i wydawać kasę. Ale no słuchajcie, no to jest tylko pięć, pięć funtów i po co, że tak powiem, sobie spalić miejsce. Tutaj macie takie piknikowe miejsca, też fajna miejscóweczka. A my sobie siedzieliśmy tam po tamtej drugiej stronie na plaży. Tutaj jeszcze Wam pokażę, bo tu, tu jest całe to centrum takie, jeśli chodzi o wypożyczanie sprzętu adventure, także jakby ktoś chciał skorzystać, to też może. I też myślę, że jest ciekawie, chociaż oni są bardzo tacy restrykcyjni i naprawdę pilnują wszystkiego. I tutaj jeszcze możecie zobaczyć, bo jak byliśmy nawet w zeszłym roku, to tej wody tutaj było dużo, dużo więcej. Teraz być może przez to, że jest taka trochę susza, to też ta woda wyparowała i widać nawet u nas w jeziorkach, w tych rzeczkach, jak chodzimy z psem, że tej wody jest coraz mniej. Także piękne miejsce, odwiedźcie, jak macie taką możliwość, skorzystajcie, tak jak widzicie, nawet w takich godzinach wieczornych jest tutaj bardzo przyjemnie, jak tylko pogoda sprzyja, to warto się wybrać. Jest dużo fajnych, ciekawych tutaj miejscówek, gdzie możecie sobie z dzieciakami przycupnąć. Tutaj jest na pewno bardziej płytko i tu tak można spokojnie, tak jak tam dziewczynki wchodzą, chwilkę się pomoczyć. No jak macie sprzęt, jak pady, czy jakieś tam kajaki, no to też fajnie. Dajcie znać, czy macie takie miejscówki gdzieś koło siebie. Ja z chęcią się dowiem, nawet jeżeli to gdzieś będzie daleko, a czasami gdzieś podróżujemy i fajnie się zatrzymać i nie wiemy gdzie. Wybieramy takie sprawdzone miejsca, więc to miejsce też ktoś kiedyś nam polecił i my sprawdziliśmy i wyszło, że jest naprawdę super. Także kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Jak macie pytania, zostawcie komentarz oczywiście pod filmikiem. A jeżeli chcecie o coś zapytać, również śmiało pytajcie. Zapraszam Was na naszego Instagrama. E, oczywiście możecie tam na bieżąco śledzić informacje, również kontaktować się, jeżeli macie taką, taką potrzebę. E, no a co? A my się widzimy już z jakiegoś kolejnego pięknego miejsca. Teraz na wakacje może taka możliwość będzie większa i gdzieś tutaj pięknie odkryjemy jeszcze zakątki Anglii, a mi się bardzo marzy wypad ponowny do Szkocji. Trzymam kciuki, że nam się uda. Zobaczymy gdzie, kiedy i jak. Pozdrawiam Was serdecznie. Pięknego tygodnia, pięknego weekendu i do zobaczenia. Cześć, pa!